Gnu wiedzą, że w wodzie czają się bestie, pić jednak muszą. Krokodyl zręcznym ruchem chwyta jedną z nich i od razu wciąga ją na głębszą wodę. Scenę tę obserwują turyści i kibicują ofierze. Jeśli jedziesz na safari, musisz liczyć się z tym, że oprócz dosłownego piękna natury zobaczysz scenę taką jak ta. Scenę walki, że zobaczysz odwieczny krąg życia i śmierci w praktyce. To immanentna część natury, bez której świat nie może funkcjonować. Życie jednych okupione jest śmiercią innych, także u ludzi. Gnu, mimo nikłych szans na uratowanie, zdołało jednak dopłynąć do brzegu. Jest o krok od wolności. Krokodyl, który ją pochwycił, jest nieduży. Niestety dla niej do walki zamierza włączyć się także znacznie większy. I kończy tę lekcję przyrody.
On there. It's gonna drown, girls.
<laughs>